Groot! Chłopie!
Mantis?
O nie, nie, nie!
Jedyny sposób, żeby go ocalić, to zniszczenie źródła tych drugich baz!
A?
Posąg! Musimy rozwalić posąg! Serio, Rocket! Musisz ją wysadzić od środka!
Proszę, Rocket!
Nie! Wolę zginąć strzelając niż tonąc!
A może by tak nie ginąć? Dopuszczamy tę opcję?
Przepraszam, okej, ale nie mogę!
Rocket! Rób swoje!
Peter, pomóż!
O nie!
Gamora!
Płaczuszku, proszę!
Co? To nie moja wina! O to się flurwa prosicie?
Coraz mniej czasu!
Gamora!
Już dwójka!
Jeden dla mnie!
Widziałam, co przechodziłeś, Płaczuszku! We wszystkich światach wiem, jak boisz się wody!
Nie, nie wiem!
Wiesz, widziałam to! Czułam! Wiem! I wiem też, że stać cię na to! Proszę, Płaczuszku! Posłuchaj!
Daj spokój, Rocket!
Podtopienia, eksperymenty! Wiem, że ten ból nigdy nie minie, ale możesz ocalić przyjaciół!
Dajesz, Rocket! Gdyby był inny sposób, powiedziałaby! Rocket!
Ja wiem, co chcesz powiedzieć!
Nie go wiary, stargościu! Przekonuj go! Musi cię wysłuchać!
Wszystkich was powybijam!
Dobra, Rocket, słuchaj! Wiem, że...
Zamknij się, Quill! Wiem, co muszę zrobić, więc po prostu zaprę się i to zrobię!
Poważnie?
Uważaj, Płaczuszku!
Dasz radę, Rocket! Niech się uda, niech się uda, niech się uda!
Płaczuszku!
No, Rocket, dasz radę! Da radę, prawda, Mantis?
Nie wiem!
Mantis! Gamora?
Tak! Rocket! Szlak, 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 szlak! Mantis, czemu nie zadziałało?
Musisz to dokończyć!
Gdzie jest Rocket?
Dokończ to, stargościu! Proszę! Inaczej wszystko będzie na marne!
Rocket.
Obczajcie. Ciągle żyję.
Nie wierzę, że zrobiłeś to dla nas.
Wiesz, kumpel w potrzebie. Nie jeden.
Rocket, chłopie.
Tak, możemy iść ocalić Draxa?
Ciepło. Bardzo, bardzo ciepło.
Chyba mamy wskoczyć w tę dziurę.
Średnio rozumiem, czego szukamy, ale jest tam na dole.
Dobra, dokończmy to, bo nie moczyłem futra na próżno. Op.
Trzeba szybko! Czuję, jak kłamstwa matrony nabierają tupetu w umyśle zielonerwusa!
Słyszysz, Quill? Twoja mała nabiera siły.
O tak! To tutaj! Byłam całkiem pewna, że znajdziemy to gdzieś na dole.
To wiesz już, czego szukamy?
Smutnego i smętnego stworzenia, skaleczenia lękliwie liżącego.
O ile tu jest?
Na bank nakarmi nami tu coś paskudnego. Jestem tego pewien.
Mamy spodziewać się walki?
Raczej tak. Niezbyt radzicie sobie z tą całą deeskalacją emocji.
No co ty?
Mantis miała jak dotąd rację.
W czym? To, że w śmierdzącej jaskini śmierci będzie woda bagienna? Tak, to się Biedronie udało.
Dzięki!
Kapłani Pamy nie bez powodu osiedli na Lamentis. To miejsce uzdrowienia.
Tak, duchowego.
Drax zabrałby nas z powrotem na Sakrosant, gdyby Mantis tego nie przewidziała.
Jesteśmy dom leczącego światła, źródło lekarstwa, pochodzenie mocy Rakera.
To kokon?
Mówiłem, że nakarmi nami wielkiego robala, a może to ona jest robalem, a to jej jakiś zewnętrzny gruczoł trawienny czy coś?
Wiesz, że to dziwne, prawda?
O!
Co to? Och, obrzydliwe! Powiedzcie, że tylko Drax ma wejść do ohydnego jajca.
Nowe owce obłudnego opiekuna.
Wykiwani wierni!
Orientuj się, ciućmoku! Ale jak?
Nie znacie wagi waszego podłego wtargnięcia! Nie możecie poskromić Boga! Odejdziesz teraz w niebyt na tręcie!
A, to jest ta. No dobra, zielony. Teraz.
Mam cię. A cóż to za podłe postępki?
Straszne paskudy z twojej zepsutej dyńki. Dobrze jest! To on! Aaron Wojłok! Nie, czekaj. Adolf Vostok? Ania Wojtek?
Adam Warlock?
To on! Tak, to Złoty Pan Bóg!
Czekaj no. To ta dawna Rakerowa święta maskotka?
Ma fason jak na trupa.
Nie przysłał was ów faryzejski pasterz?
My? Z Rakerem? W życiu! Chcemy mu przyskrzynić zad.
I co? Swoi. No, panie duży, ruszamy. No już! Te, gdzie giniemy, już się stały!
Raker pół galaktyki przyprawił o kuku na muniu. Przyjaciela również.
A twój zad podmienił na nowy niebieski model.
To... Pomożesz? Mantis sądzi, że uleczysz Draxa.
Me święte leczenie to skryte spaczenie, pomyłka moja, której się wyrzekłem.
Ktoś go przełoży na nasze?
Mówi, że nie.
Aureolą niespełnienia otaczam ową ochronę.
Nie tym razem, złotko. Trzeba poskładać kawałki. Musicie być bliżej układanki.
To znaczy gdzie?
No tutaj oczywiście.
Ej, chwila, może to
O w dupę, co?
To jak początek Odysei kosmicznej.
Witaj w świecie astralnym, chraplordzie.
Teleportowałaś nas?
O nie! Wciąż sobie stoicie koło mnie. Połączyłam tylko wasze umysły.
Połączyłaś co?
Nie zgadzałem się na to, podróżniczko świata.
Nie przepada za pytaniem o zgodę. Ciągle tylko chyba to, albo los galaktyki tamto.
Nie spinaj się tak, panie bóstwo! Maczałeś złote łapy w tym bajzlu.
Co to ma niby znaczyć? Myślałem, że to on ma nam pomóc uleczyć Draxa.
Przyczyna i pomoc o podobnej postaci.
Chwila. Czy to Drax?
Jestem Groot.
Czyli wchodzimy w głowę Draxa. Dosłownie.
Zielonerwus gdzieś tam jest. Znajdźcie go i przekonajcie, żeby wrócił do rzeczywistości.
Ach. Mantis, powiedz proszę, że powinniśmy iść ku jasnemu światłu.
Raczej tak. Musicie dotrzeć w samo serce obietnicy Draxa. Dużo głębiej niż ja zajrzałam.
Czekaj, jeśli tego nie widziałaś, to to się nigdy nie stało?
Oby nie! Idźcie po prostu! A jak stracimy kontakt, słuchajcie Amy Windsock.
Ma na myśli ciebie.
Na to wygląda.
O rany, to jest obietnica Draxa? Moja była o wiele mniej ponura.
To tylko wejście. Biedak utknął tu, przeżywając na nowo utratę rodziny.
Strach i strata sprawiły, że stał się sutym kąskiem.
Jest i nasz wielkolud. Łatwo poszło.
To tylko echo, kłaczuszku. Część biednego zielonia.
Nie tylko ja to słyszę, prawda?
Thanos.
No i leci.
Za nim, Stargościu! Nie wiem, co tu będzie!
Proszę, niech tam będzie coś miękkiego! Drax?
Nie Drax. Thanos.
Nie spodziewałaś się rodzinnego spotkania, co, Gamoro?
Będzie cudownie. Mam nadzieję, że jesteście równie gotowi jak ja!
Rocket! Bomby! Co z tym hełmem?
Może zawsze chciał mieć rok? Im więksi, tym głośniej padają.
Ej, chodźcie!
Wiem! Zupełnie jakby chcieli, żebym ich trafiał. Muszę przyznać, że za każdym razem, jak się rozpaćkują, tworzą dzieło sztuki. <laughs> Na pewno dzisiaj nie przegramy, Quill.
W tym momencie malujemy pole bitwy, Rocket. Mnóstwem odcieni. Ale jeżeli przesadzimy, ta miłosna schadzka, ta cała euforia zniknie jak sen. Kto jest ze mną?
Święta...
Na ćwiartki, Gamoro! Rocket!
Smacznego!
Fajerwerk! Drax naprawdę go zabił?
Widać nie!
Ha! Nie taki z niego twardziel.
Coś jest nie tak.
Nie znacie zasad rządzących tą ziemią.
Co jest?
Dobra, to coś nowego. Zgadza się?
Raczej bym pamiętała, że było ich dwóch.
Dwóch przydali, dwa cele do ćwiczenia celności. Na próżno.
Ej, Złotek! Nie chciałbyś może pomóc?
Zaraz będzie miał przewagę liczebną.
To jakby nie mógł zostać zabity.
Dla Draxa pewnie tak właśnie jest.
Poddajecie się obsesji biednego zielonka. Tylko odpuszczając, ruszycie dalej.
Ta klęska była pisana!
Po której stronie jesteś?
Nie wiem, co niby jeszcze możemy zrobić?
Porzućcie swą obsesję!
Po której stronie jesteś?
Leci!
Daj popalić, Gamoro! Odpalaj, Rocket!
Aha, nie radzę dać się zaskoczyć.
Ta klęska była pisana!
Ten znowu z tyłka kwiecie wleci.
Ach, pomóż mi!
Chyba i ona ma ograniczenia.
Dzięki za wsparcie.
Ha! Wolverine prosiła o pomoc!
Poświeć tam, Rocket!
Porzućcie swą obsesję!
Po której stronie jesteś? Peter!
Ale umrze wreszcie?
Jestem pewien, że Drax mówił tak samo.
Smutki szczęście ślą.
Ten znowu z tyłka kwiecie pleci.
Druga! Długo tak nie pociągnie! Czy może?
Ciach i po wszystkim.
A my, Quill, rusz dupko i pomóż Grootowi!
Ja nie chcę błagać o pomoc!
O, szlak!
Myślałem, że już po mnie. Uważaj, Quill!
Dzięki, Peter!
Ha! Łoberi prosiła o pomoc!
Ta klęska była pisana.
Ten znowu z tyłka kwiecie pleci. Nie wiem, co niby jeszcze możemy zrobić?
Smutki szczęście ślą.
Ten znowu z tyłka kwiecie pleci.
Ktoś zaraz dostanie kosę. Pomóż! Peter!
To chyba i ona ma ograniczenia. Ktoś pomoże naszemu pniakowi?
Pozamiataj, Rocket!
Wracam do gry.
Ha! Łobrót, dziękuję! No i ja w sumie też.
Boli?
Bomby gotowe, Rocket!
Porzućcie swą obsesję.
Czy to miało nam coś przekazać? Dobra, może będzie z tym trudniej niż sądziłem.
Oj, prosta rzecz! Ciągły ogień! Który to już raz ratuje wam tyłki?
Smutki szczęście ślą.
Czy to miało nam coś przekazać?
Hej! Jest chociaż wolny, coś mnie nie trafia.
Nie pręż się tak! Wiesz, co mówiła ma... Nie daj się!
Na równe kosteczki!
Dzięki, Quill! Mało brakowało!
Nie ma sprawy!
Co teraz, Peter?
Ta klęska była pisana.
Ten znowu z tyłka kwiecie plecie. Nie wiem, co niby jeszcze możemy zrobić?
Porzućcie swą obsesję! Czy to miało nam coś przekazać?
Quill! Groot koszmarnie wygląda!
Dosyć tego!
Nie mogę!
Peter?
Co się dzieje?
Ach tak! Dlatego nie mogłam widzieć!
Hej, nie zginęliśmy.
Mantis, zrobiliśmy coś, ale nie widzę Draxa. O, świetnie. W ogóle nie straszne. Chwila, patrzcie!
Zakład, że szybciej dobiegnę do środka?
Nie tak szybko, malutka.
Drax, czekaj!
Ej, to oszustwo!
Mam wrażenie, że coś nie chce, żebyśmy dotarli do Draxa.
Może to Drax nie chce, żebyśmy dotarli do Draxa.
Drax!
Ale jak?
Nieważne, biegiem!
To znowu on!
Drax, brachu, czekaj!
Ganiać za głupcami.
No szlak!
Słyszę cię, malutka.
Jak piony na planszy postawionej przez przeciwnika.
Jak masz lepszy pomysł, to słucham.
Oh, a jak go już złapiemy, to co?
Pracuję nad tym.
W lewo, malutka.
Co? Ty mnie widzisz?
Zbyt padł wasz przyjaciel, by przywrócić mu pamięć pokrzykiwaniem.
Jak na kogoś, kto na nic się nie
Tam! Patrzcie!
Hej, jak to przegrałam?
Boś mą córką. Znów się bawiłaś w ogrodzie matki?
Polowałam.
Na piach?
Nie, goniłam to. Było za szybkie.
Tylko głupcy gonią. Łowczyni czeka. Zna dobry moment.
Drax!
Tato, w porządku?
Drax, Kamaria, czas wracać do domu.
Co to flurwa jest?
Tak, mała. Matka czeka.
Ty pokrętny sukubie! Wyrzeknij się łupu!
To chyba koniec sielanki.
Co to szuja?
Złowrogie zjawy! Zduście ich źródło, zaś ja poszerzę przejście!
Wyłażą z tych gniazd!
Jedna poszła!
Wróg się waha! Rozbijcie resztki, a utoruje ujście!
Dawaj te swoje bomby!
Quill, załatwiłeś te gniazda?
To chyba znaczy, że nie!
Uwaga! Już dwa!
Nie rezygnuj!
Daj z siebie wszystko!
Chyba cię lubi, Quill! Tak mocno!
Muszą być jakoś związane z tą obciętą drogą!
Te choć można strzelać!
Uwaga!
Zrobione! Zaraz zacznie zasysać nas do środka!
Ani się waż! Nie będę wyciągał potem trzasku z futra!
Wszyscy cali?
Zależy, co masz na myśli.
No to mieliśmy okazję zobaczyć, co nas oddziela od Draxa.
Jedynie jego sługusu.
To czarne. Widziałem coś podobnego w mojej obietnicy.
Zobaczysz więcej. Zagłębiliśmy się zaledwie w zakamarki tego zła.
Co do obietnicy.